Ja biorę łucznik.
Hello, to Grek kropka P L, a ze mną też jest.
Aaron tysiąc pięćset czterdzieści jeden. Witam wszystkich widzów Greka.
Dzisiaj, dzisiaj będziemy grali normalnie w Blitz S G.
Zacznę za pięć sekund, więc trzeba zacząć. trzy, dwa, jeden. Jedziemy.
Ja oczywiście bier-, biegnę do tyłu, bo tam nie mam nic do łapania.
Ja zawsze łap, ja zawsze złapałam, złapałam akurat złote jabłuszko.
No, a, je-, a, je-, a jak ja coś łapię, to normalnie nic nie łapię.
Udało mi się złapać. Ja zawsze łapię. Ja mam bardziej większe szczęście. Um, teraz pytanie, gdzie ty jesteś, bo cię zgubiłem. Ja koło spawna biegam. Chodzę pod skrzydło.
Ja, po,
O, znalazłem miecz kamienny.
ja tak pobiegłem po, w lewo. Tam, wiesz, na takie piaszczyste.
I co? E, chodź na spawn, szybko na spawn. Spawn, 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 spawn. Ja tu już walczę. Idę walczyć. Idę niszczyć.
A ja i tak jeszcze nawet nie dostałem mojego tego.
A ja mam już kamienny miecz. Zabiłem ko ko kolesia, który ma zenchantowany kamienny miecz na odrzut. Pięć, cztery serducha ma. Jest bez ucha. Jest kit łucznik!
Dobra.
Wow.
Dobra. Dostałem mój kit.
Kurde, co on? Ciulas. Jest, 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 zabiłem. Jest.
Dobra. Żyjesz?
Zaszedł.
Pomszczę cię.
Nie od tyłu zaszedł. Ja teraz ciekawe, czy ty przeżyjesz.
Od tyłu cię zaszedł?
Nie od tyłu zaszedli akurat, a ty to już nie wiem. Musisz radzić sobie.
Właśnie jestem w trakcie walki. Ale coś mi mówi, że chyba i tak nie wygram. No to... Może jeszcze raz, co?
No, nie wyszło. Więc idziemy dalej. No to Greg, teraz twoja kolej, wybierz yy, arenę.
Dobra. sto sześćdziesiąt siódma.
sto siedemdziesiąt osiem czy osiemdziesiąt siedem?
sześćdziesiąt siódma.
Na dole.
Hmm.
Druga.
sześćdziesiąta druga jest.
Sześćdziesiąta siódma.
Która?
Sześćdziesiąta siódma.
sześćdziesiąta siódma. Ja sześćdziesiątą tylko drugą. sześćdziesiąta siódma. Nie pokazuje mi sześćdziesiątej siódmej. Jest sześćdziesiąta ósma.
Poczekaj, to ja leawę.
Nie. No to coś, coś się stało i nie pokazało. Więc jeszcze raz jakąś wybierz. Um, widzisz no, może dwudziestą, dwudzieste, dwadzieścia dwa? Widzisz?
To która teraz arena?
dwudziesta druga.
Dwudziesta druga, tak?
Zobacz. Tak. Wbiłeś na nią, czy nie?
Dwudziesta druga, tak?
Ona jeszcze jest zajęta, wychodzę z niej. Yy, wybierz jakąś.
A widzisz tą arenę?
Tam
A... Czekaj.
O, dwieście trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden, tak?
Tak, tam nikogo nie ma.
dwieście, dwieście trzydzieści jeden?
Tak, już są dwie osoby.
Dobra.
O.
Potem biorę teraz y, Demomen. Nie, nie da się. No to sobie biorę Endermana. No. Aaron to nasz mani kombinator od Redstone'a.
Nie. Zdobyłem dwie perły już. Mam.
Co?
Ja zbiegnę za tobą. Zdobyłem dwie perły. Jest to oczywiście standardowe na początku.
Jaką wy... E, a jaką klasę wybrałeś?
O, ja. Ja mam y, snajpera klasę.
Ja sobie wybrałem Endermana.
O, ominąłeś skrzynię, widzę.
Ja już pobiegłem do jakiegoś domku takiego fajnego.
Widzę przed tobą nawet może.
Mam nadzieję, że wygram.
Jestem za tobą.
O, dziwnie, wy... dziwnie wyglądasz z tym hełmem.
Chodź, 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 chodź. Mam, mam do ciebie budki. O, to jest znowu skrzynia. To nic ciekawego. To jest fajnie. Ja ci dam to. Ja już umieram z głodu powoli. O, tu jest skrzynia następna. To jest... O!
Dosta... Dostałeś swój kit już?
Ej, gdzie ty? A tam poszłeś.
Ja już dostałem kilka.
Ej, co było w tamtej skrzyni?
Weź. O, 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 o. Mam sześć pereł.
Gdzie ty polazłeś?
Nie! Pomocy! Speedhacka!
Dobra, bierę go.
Zobacz szybko. Jest!
Dalej z nim walczę.
Co to było? Zabiłeś go?
Nie, nie zabiłem.
O Boże, ale jak on tak szybko biegnął? To by miał speed dziesiątkę.
No to ja nie wiem, no to na dzisiaj to już koniec. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, Aaron.
Nara.